Zero w górę! Szybciutko, szybciutko, łapiemy, łapiemy, łapiemy! Trzy, dwa, jeden i w górę!
Dzisiaj mamy czarodziejskie Mikołajki, także mnóstwo, mnóstwo atrakcji dla dzieci e, i w stylu mikołajkowym, i w stylu oczywiście czarodziejskim, jak sama nazwa wskazuje. Były z magią połączone. E, Zawsze co roku wymyślamy jakiś temat przewodni. E, W zeszłym roku już mieliśmy na tapecie takie czarodziejskie Mikołajki, które realizowaliśmy dla firm, E, a w tym roku stwierdziłam, że możemy zrealizować dla mieszkańców naszego miasta, naszej okolicy. Mamy naprawdę bardzo dużo atrakcji przygotowanych dla dzieci. Mieliśmy wziąć jeszcze coś, ale stwierdziliśmy, że całe szczęście nie wzięliśmy, bo mieliśmy problem, żeby się w ogóle zmieścić na tej sali z tym, co mamy. Troszkę kombinowaliśmy. Ja zawsze chcę dużo, dużo, jak najwięcej atrakcji, żeby było po prostu full tego dla dzieci. Więc myślę, że naprawdę będą miały dzieciaki co robić. Począwszy od dmuchańców, gigantów, które są naprawdę duże, nowiutkie, piękne, <laughs> pachnące i lśniące. Mamy też dmuchańce dla mniejszych dzieci. Mamy warsztaty, trzy rodzaje warsztatów manualnych, warsztaty robienia różdżek, warsztaty eliksirów oraz warsztaty manualnych, świątecznych różnych ozdób. Do tego mamy gry wielkoformatowe, ekogry. Mamy kącik malucha, gdzie jest mnóstwo zabawek dla maluszków, w tym basen z piłeczkami. Mamy klockolandię, gdzie są duże klocki, małe klocki, w zależności od również mm, zróżnicowane pod kątem trudności układania. Mamy stanowisko pisania listów do Mikołaja, mamy stanowisko warsztatów Gravitrax, gdzie z kolei można poukładać przy pomocy różnych elementów związanych z, z, z magnesem różne konstrukcje. Mamy również animacje dla dzieci w stylu mikołajkowym i czarodziejskim. No i dzisiaj przez cały dzień podczas każdej tury realizujemy konkurs. Mamy vouchery od hotelu Mielenko and Spa, vouchery na restaurację. Oprócz tego można wygrać dwudniowy powód dla dwóch osób dorosłych właśnie w hotelu Mielenko.
Czarownica Agnieszka, gotowa. Czarownica Bogusia, gotowa. Przemek, trzy, dwa, jeden, start! Poszły! Poszły! Uwaga, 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 uwaga! Agnieszka! Wielkie brawa dla czarownicy Agnieszki, piąteczka!
Dzisiaj będę czarował dla dzieci, będę jako animator. E, Będziemy tańczyć, zabawiać dzieci. Wszystko co najlepsze będzie dzisiaj.
Mikołaju! Mikołaju jest! Zróbcie hałas dla Mikołaja!
Dajcie mu spokojnie usiąść, poczekajcie. Jest z nami święty Mikołaj! Słuchajcie, zaraz go wyściskacie. Na pewno każdy z was będzie miał czas na to, żeby usiąść na kolanach u Mikołaja.